Hello, nie. Siema, z tej strony Kacper i dzisiaj pokażemy, jak zrobić na głośniku małpę ze Scope'a. Najpierw co musicie zrobić na JBL-u, tu nacisnąć JBL Connect i potem przez 10 godzin musicie przez te przyciski, no i wam tu się takie białe coś zaświeci. Ja już tak zrobiłem. No i patrzcie, jak będzie wam membrana chodzić. O tak.
I'll be jumping like I own the night, 'cause yes, I'm feeling alright.
Czekajcie. Nie. Za długo. Jak widzieliście, to zostawcie łapkę w górę i komentarz pod tym filmikiem. No i zasubskrybujcie mój kanał, no i elo.